Zakończyliśmy dzisiaj pierwszą część tegorocznej Akademii Biznesu I P H czwartym spotkaniem warsztatowym, podczas którego rozmawialiśmy o tym, jak można pozyskać fundusze na rozwój działalności gospodarczej, czy nawet na działalność N G O-sową. Na dzisiejszym spotkaniu większą część uczestników stanowili przedsiębiorcy, ale były też obecne organizacje pozarządowe, N G Osy. I faktycznie jest trochę tak, że organizacje pozarządowe są fachowcami w pozyskiwaniu środków. Mało tego, mówi się, że firmom o te środki jest trudniej. I dzisiaj trochę te mity obalaliśmy.
Porozmawialiśmy tak naprawdę o pozyskiwaniu finansowania dla różnych typów działalności, bo mówiliśmy i o tradycyjnym biznesie, innowacyjnym biznesie pod szyldem startupów, czy też po prostu pozyskiwaniem dotacji dla N G O sów, czyli organizacji pozarządowych. Tutaj była bardzo fajna, ciekawa i duża grupa ludzi bardzo aktywnie zaangażowanych. Chętnie przedstawiali swoje problemy, wyzwania związane z prowadzeniem działalności i wspólnie tak naprawdę staraliśmy się każdemu dopasować jakąś formę dotacji czy pozyskania środków pod jego aktualne potrzeby.
Przede wszystkim dowiedziałem się, że są osoby, które zajmują się takimi dotacjami, że są osoby, które też poszukują takich dotacji, no i wspólne siły, wspólne projekty, wspólne instytucje tutaj, z którymi możemy współpracować, powodują powstawanie takiej przestrzeni, gdzie ta informacja jest lepiej propagowana, gdzie można ciągle aktualizować informacje na temat tych dotacji i wspólnie brać udział w projektach, bo dzisiaj miałem wrażenie, że dyskusje wspierały właśnie tego typu działania, jak łączenie pomysłów w jeden pomysł, no i realizowanie tego za pomocą środków publicznych i nie tylko.
Cały cykl bardzo mi się podobał. Uważam, że każdy miał odrębny swój temat i z każdego naprawdę można było się dużo rzeczy dowiedzieć, poznać też ciekawych ludzi, dużo ciekawych pomysłów. Na pewno są wartościowe takie spotkania. To tak naprawdę każdy może skorzystać, nawet jeżeli jest osobą, pracuje gdzieś, chce coś dobrego zrobić, gdzieś czymś się zająć dodatkowo w jakichś takich grupach, to również dla nich są środki, a to też myślę, że to są cenne informacje.
To, co przed nami jeszcze, to kolacja networkingowa, kiedy będziemy mogli też podzielić się swoim doświadczeniem, porozmawiać też z przedsiębiorcami bardziej doświadczonymi, którzy opowiedzą o swoich historiach, czasem bardzo burzliwych, oraz wielki finał projektu, czyli hackathon, który już trzydziestego pierwszego maja, w sobotę, już teraz zapraszamy. No i będzie miał ten hackathon oczywiście finał na targach innowacyjności I T A R, więc to jeszcze przed nami.